Mi się trochę kojarzy z czepkiem pielęgniarki. Aleja Zasłużonych na cmentarzu Rakowickim to miejsce, gdzie można sobie pozwolić na więcej. Nagrobki są zupełnie inne, są bardziej okazałe, są większe, są zrobione z innych materiałów, ale coś je łączy. Są takie dość przyjazne. Każdy coś chce przekazać człowiekowi o osobie tutaj pochowanej, o osobie zmarłej, niesie dużo informacji. Nie mogłem się tu nie wybrać, żeby zobaczyć pigułkę Ewy Demarczyk, nagrobek bardzo kontrowersyjny, mocno krytykowany przez krakowian. No tak właśnie wygląda. Jest w takim miejscu, w narożniku można powiedzieć, Alei Zasłużonych. Aczkolwiek podejrzewam, jakie były inspiracje Krzysztofa Bednarskiego, który projektował ten nagrobek. Myślę, że